Ja mam na imię Żaneta Gromek i jestem wolontariuszką w hospicjum, a także towarzyszką umierania. A to jest kanał, na którym rozmawiamy o śmierci, umieraniu i żałobie. Bez tabu. Szkoła Dobrego Umierania. W tym odcinku chciałabym poruszyć temat nierozmawiania i właśnie braku konwersacji z osobą zdiagnozowaną w ob-, obydwu kierunkach, bo mówimy o tym, że często osoby, które są zdiagnozowane, nie rozmawiają, żeby nie obciążać, żeby nie dodawać problemów i tak dalej swojemu otoczeniu, nawet najbliższym. I jest tak samo w drugą stronę, że osoby, które są w oku, boją się rozmawiać, boją się, że dotkną czegoś, nie wiedzą jak, boją się, że dotkną jakichś um, trudnych, oczywiście to jest o dotykaniu trudnych tematów, ale one tam są. I to jest troszkę tak, jakbyśmy w pewnym momencie nagle stajemy oko, oko ze słoniem w tym pokoju, tym różowym, e, sławetnym słoniem i próbujemy go obchodzić za każdym razem, ale on tam jest, to, to on nie zniknie. A w momencie, kiedy będzie na, rozmowa na temat tego słonia, to możemy go gdzieś tam umiejscowić. Zrobi się klarowniej. Nie będziemy udawać, że go nie ma i obchodzić, tylko po prostu nadamy mu miejsce w pokoju. On nie zniknie, on dalej tam będzie, ale przynajmniej będzie gdzieś tam sobie stał z boku. I co jest takiego ważnego? Dlaczego my na przykład nie chcemy rozmawiać? Jest cała masa rzeczy, których wymówek, o których nie chcemy. Dlaczego nie chcemy rozmawiać o śmierci? Nie będę teraz może przytaczać wszystkich, ale zazwyczaj, że jest to taki trudny temat. I tak, to nie jest łatwy temat. Tylko jeszcze zależy w momencie, kiedy zaczynamy na ten temat rozmawiać. Bo możemy zrobić z tego naprawdę w miarę luźną rozmowę, naprawdę w miarę luźną rozmowę, zahaczając na przykład, nie wiem, będąc na cmentarzu, odwiedzając najbliższych, wspomnimy nawet nie, nie, nie zapytamy swojej mamy o to, jaki ona sobie by chciała grób albo czy jej się ten podoba. Nie, ja nie mówię o tym. Na przykład zahaczenie rozmowy w sensie takim, hmm, ja to bym, myślę, że ja to bym chyba chciała jednak być bardziej pochowana w jakiejś tam, nie wiem, innej części, albo ja to bym, nie wiem, chciała być skremowana i żeby prochy zostały rozsypane, albo ym, ciekawe, jakie życie miał ten człowiek i co myślał przed śmiercią. Zagadanie a propos kogoś innego, nie konkretnie zadanie pytania osobie starszej, na przykład O, mamo, taki byś grób chciała, a, a, a może byś taki chciała. No, no. Nie mówię właśnie o tym, tylko mówię o, o takim nawet zaczynaniu rozmowy, który nie jest tak naprawdę o nas. Jest to taki trochę unik, tak, ale warto tak zacząć, jeżeli i czekać, jak rozwinie się, prawda, cała, cała rozmowa, cała konwersacja. Mówimy najpierw później o sobie, dopiero później zazwyczaj osoby same zaczynają o tym mówić. A trzeba mieć jakby po prostu tupet, żeby to zrobić. Ale to może taka rozmowa na przyszłość zaoszczędzić wielu, wielu stresów, które są później przy łóżku osoby, która odchodzi. I nie chodzi tutaj nawet o takie właśnie rzeczy, które są, które chodzi po śmierci, tak? Bo, bo pytamy o, czy ktoś chce być skremowany, czy ktoś chce i tak dalej. Bardziej chodzi mi o jakość życia przed śmiercią. Jeżeli o, o, o jakość, czyli nie mówimy tak jak są te różne płaszczyzny, jest medyczna, emocjonalna, socjalna i duchowa. I my tutaj teraz mówimy o jakości takiej emocjonalnej, nie jakości życia medycznej, gdzie są dopasowane leki, tylko jakości emocjonalnej. I ona jest połączona też oczywiście wtedy z socjalną i z duchową, one się przenikają, te płaszczyzny, ale powiedzmy, że zapytamy osobę, jak, jak chciałaby, żeby wyglądał jej czas. I ona powie, o, ja bym chciał spokojnie, na przykład dziadek czy tam tato spokojnie w domu umierać, ale czy by teraz zapytać, okej, mamy tutaj informację, że w domu umierać, ale co to znaczy spokojnie? Co to dla ciebie znaczy spokojnie? To jest dalej drążymy temat, bo to, co dla tej osoby znaczy spokojnie, niekoniecznie musi oznaczać dla nas. Dla nas będzie spokojem ducha, jeżeli tato będzie w szpitalu, pod opieką lekarzy i tak dalej, a tato może mieć zupełnie inną wyobrażenie, wyobrażenie na ten temat, zupełnie inne. I będzie chciał w domu ze swoim, nie wiem, radiem włączonym albo, nie wiem, no, i ze swoją poduszką i swoim jaśkiem. W swoim ulubionym kubku pić herbatę. Także to będą bardzo różne, różne rzeczy. Dla każdego to będzie coś innego. I tutaj chodzi o ten tupet, o ten tupet rozmowy, tupet zagadania, ponieważ my się boimy tych rozmów, nie wiemy, jak je zaczynać, ale tak samo jest wiele różnych innych rzeczy, które się boimy i nie chcemy zaczynać. Nikt nie lubi, nikt nie chce iść do lekarza na badanie, nie wiem, kolonoskopii, tak? To też nie jest fajne, ale mimo wszystko robimy to, bo jest to potrzebne.
I tutaj trzeba spojrzeć na to w ten sam sposób. I dopóki właśnie, już wcześniej o tym wspominałam wiele razy, dopóki jesteśmy wszyscy zdrowi, to te, te rozmowy nie są takie naładowane emocjonalnie. Ale co jeżeli ich nie przeprowadzamy wcześniej i tak dalej? Poza tym też jakby to, to nie wystarczy tego zapytać raz pięć lat temu, bo osoba, która teraz jest w diagnozie i stoi przed tymi wyborami, może je chcieć zmienić, może, może myśleć już inaczej i na pewno myśli w jakiś sposób inaczej. Wchodzą to takie prawdziwe lęki i tak dalej. Także to są też procesy, tak jak, jak jest, umieranie jest procesem, nie dzieje się z dnia na dzień, no chyba że jest to śmierć jakaś nagła, ale tak jak w siedemdziesięciu procentach odchodzimy po długiej chorobie, jest to proces, tak samo procesem będą te rozmowy. Jak one są nieprzyjemne i ciężkie, one bardzo oczyszczają atmosferę. Tak jak już mówiłam, jest ten słoń i on tam będzie, ale on będzie gdzieś miał swoje jakieś miejsce. I mówienie na zasadzie tego, że ktoś nie chce na przykład obciążać swoich dzieci i tak dalej, no to i tak czy siak te dzieci, ta rodzina dookoła w tym uczestniczy, tylko uczestniczy bez jakichś e, faktów, które przyszły od osoby umierającej, jakichś życzeń tej osoby, czy, czy tego typu. Także one, ci ludzie tak czy siak się denerwują. Myślę, że denerwują się i stresują jeszcze bardziej, bo jest więcej rzeczy, o które muszą myśleć, o których muszą myśleć. Pytania typu na przykład, czy osoba chciałaby być reanimowana, czy to akurat w Polsce nie ma w ogóle jakby wyboru za bardzo. Są takie testamenty życia, ale one nie mają jakby mocy prawnej. W Holandii akurat można takie formularze, można chcieć być niereanimowanym i niektórzy się na to decydują w starszym wieku, po prostu boją się, jaka będzie jakość ich życia po takiej reanimacji, co im, co im będzie, że może będą przykuci do łóżka albo nie będą mówić, nie będą tak. Także nie decydu-, znaczy decydują się na to, żeby być niereanimowanym. Ale możemy jeszcze zapytać wiele, wiele różnych innych rzeczy, które będą dotyczyły otoczenia, które będą dotyczyły pogrzebu, tak, to czego, co będzie po śmierci, ale tak samo tego, kto na przykład ma być odpowiedzialny, bo to niekoniecznie ta osoba może chcieć, żeby, nie wiem, dziecko, czy gdzieś tam ktoś pierwszy, tak, może kto będzie odpowiedzialny, jeżeli ja już nie będę w stanie sama, nie wiem, odpowiadać na pytania. To jest ważne, żeby wiedzieć, jaka jest ta wola tej osoby, co jest dla niej ważne. Także jak bardzo te rozmowy nie są, nie są nam na rękę i jak bardzo ich nie chcemy, to tak czy siak w pewnym momencie będziemy musieli mieć tą odwagę, żeby je zacząć.